Dobra. Dzień dobry, dobry wieczór właściwie. Mamy dzisiaj dwóch gości. Jest na górze Mariusz Chachuła, na dole profesor Olszewski. A spotkaliśmy się w bardzo krótkim czasie po naszym wyjeździe na targi i konferencję pszczelarską Eurobee w Niemczech. To było we Friedrichshafen nad Jeziorem Bodeńskim, ale byliśmy także wspólnie w Hofgeismar. To było takie spotkanie grupy Varroa Resistance. Było to bardzo duże spotkanie, już trzecie, w którym też wzięliśmy udział jako drużyna z Polski. Ale może zaczniemy od targu we Friedrichshafen, bo mieliśmy tam nasze stoisko jako firma, ale część tego stoiska była poświęcona grupie Varroa Resistance Polska i tutaj wspomagał nas właśnie profesor Olszewski jako konsultant i jako człowiek z dużym doświadczeniem i z dużą wiedzą na temat właśnie metod biotechnicznych, ale też jako członek naszego ruchu Varroa Resistance w Polsce. Mariusz był, no, nie był z nami na stoisku, ale był jako gość na samych targach, więc będzie mógł też powiedzieć kilka słów na ten temat. Więc dzień dobry jeszcze raz panowie oficjalnie.
Dzień dobry.
<laughs> Ponieważ spędziliśmy tam 3-4 dni, dużo zobaczyliśmy, chcemy podzielić się z naszymi pszczelarzami tym, co zobaczyliśmy, co nowego i jakie są trendy w pszczelarstwie europejskim. Ponieważ mamy profesora Olszewskiego, więc możemy spojrzeć na aspekt tej konferencji okiem naukowca i praktyka, a ponieważ mamy też Mariusza Chachułę, to możemy spojrzeć okiem pszczelarza zawodowego i nauczyciela przedmiotów pszczelarskich. Więc tak, Krzysztof, ty byłeś z nami na stoisku, więc chciałabym, żebyś zaczął może ty trochę ze swojego punktu widzenia, jak widziałeś te targi i to całe spotkanie we Friedrichshafen.
Znaczy okiem pszczelarza praktyka. Generalnie było duże zainteresowanie na stoisku metodami biotechnicznymi, nie tylko zastosowaniu izolatorów, ale ogólnie izolatorów klastrowych, ale ogólnie metodami biotechnicznymi. Tam starałem się pełnić rolę też konsultanta, odpowiadać na pytania. Zainteresowanie było naprawdę duże, chociaż generalnie w Niemczech dużo uwagi poświęca się tym zagadnieniom związanym właśnie z metodami biotechnicznymi. Tutaj, Kasiu, nawiązałaś do spotkania Varroa Resistance w Hofgeismar. Tam to zgromadzenie przedstawicieli zarówno pszczelarzy, jak i organizacji pszczelarskich z krajów niemieckojęzycznych, głównie z Niemiec, <clears throat> o tym świadczy.
Ponadto bardzo silnym akcentem generalnie w tej części wykładowej, oprócz wystawowej, były też zarówno wykład, jak i też warsztaty oraz panel dyskusyjny właśnie poświęcony metodom biotechnicznym. Jeżeli tak prześledzić te wykłady, <clears throat> to tej grupie chyba poświęcono najwięcej uwagi i szczerze mówiąc chyba najbardziej profesjonalnie te warsztaty i wykłady były zrobione i też takie duże napięcie podczas zwłaszcza panelu dyskusyjnego, gdzie dochodziło do bardzo takich, powiedzmy, merytorycznych i zdecydowanych dyskusji, zwłaszcza między naukowcami. Nie zawsze te zdania <laughs> były jednakowe, ale w każdym bądź razie tutaj wielu zaimponował dr Ralf Büchler zarówno swoją wiedzą, jak i takimi zdolnościami dyskutanta. Także tutaj jestem pod dużym wrażeniem, zwłaszcza tego zarówno warsztatów, jak i tego panelu dyskusyjnego.
Wtrącę się tylko, że panel jest nagrany i będzie na naszym YouTubie właśnie w grupie Varroa Resistance 2033. Będziemy pracować nad przetłumaczeniem takich najbardziej ciekawych fragmentów <clears throat> tego panelu, więc proszę się spodziewać filmu ze szczegółami.
Dużą część też tych zagadnień związanych z metodami biotechnicznymi poświęcono tutaj takiej motywacji pszczelarzy i po mistrzowsku zajął się tym Thomas Van Pelt, ponieważ jak zaznaczył dr Ralf Büchler, jednym z filarów powodzenia tego przedsięwzięcia jest też taki aspekt społeczny, jeżeli chodzi o społeczność pszczelarzy, przekonania ich i udowodnienia, że jednak te metody wcale nie są aż tak pracochłonne, jak ci, którzy ich nie przeprowadzali, sobie wyobrażają. A ponadto takim decydującym jednak argumentem powinno być, czy to się opłaci. Bo jeżeli się to opłaci, <laughs> to zasadne jest prowadzenie tych takich działań czy biotechnicznych. Z tym, że ja sądzę, że niedługo będzie nam się płaciło wszystkim, <laughs> ponieważ staniemy przed koniecznością stosowania tych metod. Ale ja jestem gadułą, jak wszyscy pszczelarze, może troszkę dam do głosu dojść też <laughs> Mariuszowi.
Mariusz, ty byłeś tylko w jeden dzień, prawda? Z grupą z Pszczelej Woli także.
To znaczy się byliśmy akurat w piątek na początku otwarcia, a później byliśmy całą sobotę. To jakby ta piątkowe spotkanie nasze było związane z tym, że należymy jeszcze, ja należę z kolegą do grupy Stowarzyszenia Hodowców Pszczół Buckfast. Akurat mieliśmy nasze spotkanie, tam takie coroczne było zorganizowane przy okazji tej wystawy. Natomiast już jako z poziomu zwiedzającego, no można było powiedzieć, że te targi zawsze charakteryzowały się takimi swoimi schematami trochę. Na pewno jest taka no, kilka stoisk, powiedzmy, takich gadżetowych, tak, gdzie można sobie, hobbysta, pszczelarz może sobie zakupić jakieś tam rzeczy, prawda, związane z pszczołami, jakieś wycieraczki i temu typu, jakieś ozdoby i tak dalej. To na pewno jest fajne. Druga gałąź to jest taka już mocno techniczna i tutaj bardzo wielu wystawców no, kładzie nacisk na nowoczesne metody pozyskiwania, odwirowywania miodu i tutaj coraz więcej firm oferuje swoje, no my w naszym slangu mówimy te kombajny do pozyskiwania miodu, tak, czyli urządzenia, które praktycznie od podania plastra oddają go już po odwirowaniu, no i później ten proces przetwarzania miodu, rozlewanie, etykietowanie, automatyczne słoikowanie, to są dość ciekawe rzeczy i na pewno dla takich profesjonalnych pszczelarzy bardzo ciekawe. No i oczywiście kolejna rzecz, bardzo dużo ciekawostek i takich minimalistycznych ulepszeń dla pszczelarzy hobbystów, którzy mają kilkanaście rodzin pszczelich i mogą sobie tutaj różne rzeczy powybierać od jakichś takich rzeczy, które ułatwiają podniesienie korpusu poprzez inne jakieś tam metody. I to jest, można powiedzieć, te targi są takie zorientowane na każdego odbiorcę. Natomiast właśnie kolejna ta grupa, to już trzeba byłoby zauważyć, część stoisk mocno zorientowane właśnie na metody biotechniczne, ale też duża grupa moim zdaniem wystawców, którzy oferowała pułapki na szerszenia. Tak? Temat szerszenia tego azjatyckiego na tych targach był bardzo mocno widoczny i nawet w takich rozmowach kuluarowych widać, że jest to problem, ponieważ no wielu pszczelarzy mówiło nam, że w ubiegłym roku widzieli jakieś pojedyncze samice, które gdzieś tam latały, natomiast w tym roku no, znacznie więcej tych szerszeni widziano w pasiekach i widać, że to jest pewien problem. Natomiast oni starają się, powiedzmy, takimi też metodami biotechnicznymi wyłapać te szerszenie, przy czym starają się oddzielić je od tych szerszeni naszych europejskich. I to też jest ciekawe, dlatego że ten problem pewnie już stanie się naszym problemem za rok czy za dwa. Natomiast z takich pszczelarskich rzeczy, które mnie najbardziej interesują, to są jednak no, te metody biotechniczne, tak? To już kiedyś rozmawialiśmy, że niby takie proste w zastosowaniu, a jednak właśnie Niemcy pokazują to, że zrywamy ze schematem, że każdy pszczelarz robi dla siebie, na swoją korzyść, natomiast właśnie powinniśmy kłaść tutaj na wspólne działanie, bo jednak jednością, małymi grupami, tymi lokalnymi sąsiadami, pszczelarzami jesteśmy w stanie zrobić więcej niż sami.
No właśnie o tym wspólnym działaniu to chciałabym wspomnieć też o całym jednym <laughs> rzędzie, jednej takiej sekcji wystawowej na tych targach, gdzie były stoiska hodowców, była pszczoła Buckfast, była karnika, była też czarna pszczoła. Widać to taki trend, że wszyscy powinniśmy iść w jednym kierunku, że to nie to, że tylko jest jedna rasa, która jest najlepsza i idziemy tylko tam, ale tu chodzi o to, żeby wspólnymi siłami i wspólnymi jednakowymi sposobami działać razem i rzeczywiście jest silny nacisk na działania bezchemiczne. Dziś też nawet zawiesiliśmy na naszym YouTubie film, taki krótki nasz wywiad z Martinem Gabelem z Instytutu w Kirchhain, gdzie też właśnie rozmawiamy o hodowli, o różnych rasach i o wspólnym działaniu, o tym, jakimi siłami należy wspólnie iść, nie dzieląc się na grupy. To było bardzo widocznie właśnie na tych targach niemieckich, myślę.
Znaczy to było widać i na targach niemieckich, i już w ubiegłym roku było też widać w Dreźnie, w tym roku w Hofgeismar, że Niemcy po tej takiej wojnie ras w latach 90. już sądzę, że wyrośli z tego i stwierdzili, że energię, którą można w te spory inwestować, lepiej jest wspólnie zainwestować w walkę z problemami i sądzę, że u nas też powinniśmy się z tego uczyć i przeskoczyć ten etap. <laughs> Tutaj taki apel do tych, którzy mogą coś w tej dziedzinie uczynić, żeby działać wspólnie i przeskoczyć ten etap, który nie powielać tych pewnych błędów. To jest <laughs> takie budujące, że można jednak razem. I tutaj zarówno te trzy spotkania pokazują dobitnie. Tutaj Mariusz też wspomniał o tym szerszeniu i ta polityka generalnie <clears throat> zasadność metod biotechnicznych jeszcze podkreślano, że Jej znaczenie rośnie i może w przyszłości też być decydujące, bo u bram Europy mamy roztocza Tropilaelaps, przy którym też metody biotechniczne rozwiązują problem tego Tropilaelapsa. My na razie obyśmy nie stali w obliczu zagrożenia tym pasożytem, ale jeżeli w dalszym ciągu klimat będzie się ocieplał i nie będzie przerwy w czerwieniu, a sądzę, że w niektórych rejonach Polski już tej przerwy nie ma, to stwarza dobre warunki do rozwoju tego pasożyta. Następna rzecz, <clears throat> mówiono o tym, że zbliża się do Europy drugi z szerszeni azjatyckich i tutaj też argumentowano to tym, że jako pierwsze ofiarą tych szerszeni padają słabsze rodziny, czyli dzisiaj te słabsze rodziny w pełni lata, kiedy szerszeń jest w największej populacji, to są rodziny porażone przez pasożyty. Także dodatkowo tutaj argumentowano znaczenie metod, podnoszono w kontekście tych przyszłych zagrożeń, z którymi mam nadzieję, że się nie zmierzymy, ale <laughs> nadzieja umiera ostatnia, ale przynajmniej z jednym z tych szerszeni już jest raczej pewne, że będziemy się mierzyć. Aczkolwiek dobrze jest czerpać z doświadczeń innych i nie robić rozpoznania bojem. Także sądzę, że w tym wypadku możemy od naszych zachodnich sąsiadów czerpać jakieś wzorce.
<laughs>
Bogate doświadczenie w walce z szerszeniem mają też Belgowie. Tam duże projekty pszczelarskie są właśnie przeznaczane na walkę z szerszeniem. O ile się nie mylę, jeżeli wszystko dopiszę, to przedstawiciela belgijskiego środowiska pszczelarzy będziemy mieli na konferencji w Pszczelej Woli. Przybliży nam zarówno sposoby walki z szerszeniem, jak też metody biotechniczne stosowane przez belgijskich pszczelarzy.
Odnośnie metod biotechnicznych i wykładów Pszczelej Woli, tu pytanie do Mariusza. Pracujecie <laughs> też nad zaproszeniem innych specjalistów z tej dziedziny.
Tak, tak. I właśnie no, jesteśmy tutaj wstępnie po rozmowach i pojawiła się taka nowa możliwość, która jakby zneutralizowała odległości nasze. Być może po raz pierwszy na konferencji połączymy się online. Ale to jeszcze jest kwestia dyskusji.
Ale to myślę, że wkrótce się już okaże. My też jako ruch Varroa Resistance planujemy, nie ma jeszcze ustalonej dokładnie daty, ale być może uda się to zrobić w grudniu, takie małe techniczne, bardziej techniczne już spotkanie pod kątem też hodowli, też metod biotechnicznych, dalszych działań promocyjnych w przyszłym roku, więc na pewno są już duże plany na następny rok i na koniec tego roku.
Tak.
Oczywiście o wszystkim będziemy informować, bo takie jest nasze zadanie.
Czy coś jeszcze mamy do dodania na temat EuroBee?
No myślę, że nasza konferencja też będzie tak dość mocno już zorientowana na te metody biotechniczne, ponieważ my też tutaj jako szkoła będziemy starali się trochę tych metod przemycić naszym i uczniom i słuchaczom z kwalifikacyjnych kursów dla dorosłych, no i też tym, którzy nas odwiedzą na tej konferencji i pokazać, że to nie jest wcale takie trudne, nie ma się czego bać, to po prostu wszyscy musimy razem walczyć w jednym celu.
Dokładnie. Tak więc spotykamy się na pewno w lutym, a jeżeli uda się zrobić spotkanie teraz jeszcze wcześniej w grudniu, oczywiście pokrótce poinformujemy. A tymczasem zapraszamy na nasz kanał na YouTubie, gdzie będziemy zamieszczać trochę więcej materiałów i z tych targów EuroBee we Friedrichshafen. Tam zamieścimy duże fragmenty warsztatów, które prowadził dr Buchler, Thomas van Pelt, warsztatów o metodach biotechnicznych, ale też tego panelu dyskusyjnego, który przywołał Krzysztof, który był takim bardzo emocjonującym czy emocjonalnym wydarzeniem. Rzeczywiście taka dyskusja na argumenty, bardzo ciekawa. Mamy też kilka wywiadów właśnie z hodowcami z grupy zarówno Bukwast, jak i Karnika. Więc myślę, że kilka słów tutaj na ten temat też będziemy starali się pokazać i te filmy tłumaczyć na język polski, żeby wszyscy mogli się zapoznać. Ale mamy też bardzo ciekawe materiały ze spotkania grupy Varroaresistenz 2033 w Hofgeismar. Tutaj jest też arcyciekawy wykład profesora Stevena Martina. Także proszę czekać, będziemy wszystko publikować. A tymczasem, panowie, bardzo wam dziękuję za dzisiejszy czas i do zobaczenia, jeśli nie online, to gdzieś na żywo przy dalszych dyskusjach.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.